Dzisiejszy przegląd zaczynamy mało wakacyjnie, natomiast mogę obiecać, tak trochę wyprzedzając bieg wydarzeń, że zakończymy już bardziej wakacyjnym nastroju, lekko absurdalnym, natomiast pierwsze wiadomości absurdalne nie są, są raczej smutne, one są w kontynuacji tego ducha, tej tonacji, w której zazwyczaj musimy się utrzymywać, nie chcemy, a musimy, czyli w duchu białoruskich represji wobec działaczy społecznych, mediów, działaczy opozycyjnych, ale też duchownych Kościoła katolickiego. W tym przypadku chodzi o ten ostatni przykład, zarówno wobec księdza Andrzeja Juchniewicza, jak i wobec księdza Henryka Okołotowicza. Obaj duchowni zostali skazani, jeden na trzynaście lat, drugi na jedenaście. Prawdopodobnie rozpatrzono negatywnie apelacje w ich sprawach, w ich oskarżeniach sfingowanych, opartych na fałszywych dowodach. W zasadzie do końca nie wiadomo, dlaczego władze poszły na tak ostre działanie, dlaczego ci księża zostali skazani na tak wysokie wyroki, czyli ponad dziesięć lat pozbawienia wolności, dlaczego stali się zakładnikami reżimu. Tych pytań można zadawać wiele, ja odpowiedzi do końca nie mam, tym bardziej, że Mińsk, jak też już kilkakrotnie wspominaliśmy, próbuje ożywić kanał z Watykanem, kanał dyplomatyczny, polityczny. W czerwcu została uruchomiona ambasada białoruska przy Watykanie, którą obsadził pierwszą w historii niepodległej Białorusi odrębną ambasadę przy Watykanie, obsadził były wiceminister spraw zagranicznych Jurij Ambraziewicz. Przybył również nuncjusz apostolski, nowy nuncjusz apostolski do Mińska zupełnie niedawno, więc w tym kontekście to złe traktowanie, okrutne traktowanie księży, którzy nie mają na sumieniu tych grzechów, które władza, tak zwany wymiar sprawiedliwości na Białorusi im zarzuca, jest oburzające i po prostu politycznie niezrozumiałe, niepragmatyczne. Miejmy nadzieję, że czas pokaże, że te sprawy, obie sprawy znajdą pozytywny finał, księża wyjdą na wolność i będą mogli opuścić Białoruś, bo podejrzewam, że po czymś takim nie będą skłonni powrócić do swoich parafii, nie będą się czuli tam bezpieczni. I też będzie taka mocna sugestia, żeby z Białorusi wyjechali, skoro tego typu działania wobec nich władze podjęły. Tym niemniej Białoruś stawia siebie na poziomie krajów z Ameryki Środkowej, krajów komunistycznych, rządzonych przez mafię, przez kartele narkotykowe, różnego rodzaju watażków komunistycznych, takich jak Nikaragua chociażby, gdzie też Kościół katolicki jest prześladowany. Myślę, że to nie jest zaszczytne towarzystwo. Z takich również mniej, mniej wakacyjnych tematów warto wspomnieć o wypadku, jaki miał miejsce, incydencie, dość tragicznym, niebezpiecznym incydencie z dronem. No właśnie też pytanie, jakiej produkcji, z jakiego kraju, do końca nie wiadomo. Ja sam nie mam pewności, czy był to dron ukraiński, czy rosyjski. No na pewno nie był to dron białoruski. Władze białoruskie nie są na tyle szalone, żeby wysyłać drony przeciwko swoim obywatelom, ale ten dron uderzył w budynek mieszkalny w Mińsku.
Blok mieszkalny duży, takie rzeczy mogą się kończyć tragicznie. Najprawdopodobniej nikt nie zginął, nie, nie wiemy nic o ofiarach śmiertelnych, było dużo strachu, straty materialne, zniszczony samochód bodajże. Ten dron wiózł materiał wybuchowy, trotyl, i w przypadku eksplozji tego materiału rzeczywiście mogła być olbrzymia tragedia. Jest to przypadek niewygodny, bardzo niekomfortowy dla władz białoruskich, stawiających troszeczkę pod znak zapytania wszelkie zapewnienia, te gwarancje, które Łukaszenka daje w mniej lub bardziej formalny sposób swoim obywatelom, że nasza chata z kraja, nasza chata gdzieś tam na uboczu, my jesteśmy pokojowym krajem, nie toczymy wojny, białoruscy żołnierze nie walczą na Ukrainie, co jest prawdą, ale drony wlatują w przestrzeń powietrzną Białorusi i no, na szczęście przede wszystkim napędzają strach obywatelom, naruszają spokój i bezpieczeństwo, tak gwarantowane przez Łukaszenkę, ale pytanie, czy w przyszłości nie dojdzie też do jakichś ofiar śmiertelnych, bo tych aktów, tych incydentów jest sporo. Dziennikarze, niezależni obserwatorzy tego typu spraw naliczyli tylko w ciągu kilkunastu dni w lipcu ponad pięćdziesiąt takich incydentów, kiedy te drony wlatują. Znamienna jest też właśnie reakcja władz, które w, z czysto totalitarną subtelnością, z takim totalitarnym sznytem próbują zamieść sprawę pod dywan. Nie dowiemy się z oficjalnych źródeł, myślę, niczego sensownego. Pokazano tylko jakąś tabliczkę, nie wiadomo czy od tego drona po ukraińsku, żeby oczywiście wskazać na Ukraińców, chociaż to nie jest takie jasne, bo mógł, mógł być to również dobrze dron rosyjski wystrzelony z Rosji, a zmylony, jak niektórzy sugerują, przez radioelektroniczne środki obrony ze strony ukraińskiej i przez to zgubił swój, swój szlak, swój wyznaczoną, zadaną trasę i w związku z tym uderzył w budynek w Mińsku. Wszelkie osoby, które wrzucały jakieś materiały do sieci, jakieś zdjęcia, chociażby uszkodzeń, zniszczeń, jakie spowodował ten dron, też były przesłuchiwane, tropione, ścigane. OMON zatrzymywał te osoby w podwórzu, tam w tym, w tym domu, chodził po mieszkaniach. Więc klasycznie totalitarne działanie państwa, które nie chce powiedzieć obywatelom, jak to tak naprawdę wygląda i czy kraj jest do końca bezpieczny. Utrzymując się w tej wojennej, trochę hybrydowej też tematyce, można wspomnieć o pewnym sukcesie białoruskich opozycyjnych hakerów skupionych w organizacji Cyberpartyzanci, którzy pochwalili się niedawno w internecie, że mają swój, swój współudział w akcji, skutecznej akcji, ataku hakerskim przeprowadzonym przez, głównie przez ukraińską grupę hakerską Silent Crow. Cyberpartyzanci, jak wynika z ich oświadczenia, byli takim supportem, takim backupem dla nich, ale mają swój udział i rzeczywiście, jeżeli to jest prawda, a myślę, nie ma powodu, żeby w to nie wierzyć, Aeroflot rzeczywiście zgłaszał problemy i loty były odwoływane, to wskazuje to na utrzymującą się wysoką skuteczność tej białoruskiej organizacji, która ostatnio nie miała dobrej passy, bo jak pamiętamy i też o tym mówiliśmy kilkakrotnie tutaj w ramach tego cyklu, organizacja Cyberpartyzanci była nieco zamieszana w aferę wokół Angeliki Mielnikowej, byłej szefowej Rady Koordynacyjnej, która zniknęła lub została porwana lub uciekła. Tu wciąż jeszcze nic do końca nie wiadomo. Natomiast okazało się, że zniknęły też środki z konta, do którego dostęp miała tylko Angelika Mielnikowa i tam były też środki dla cyberpartyzantów, co stawiało też trochę w niewygodnym świetle tę organizację. Do końca nie było wiadomo, jak oni te środki chcieli rozliczyć, czy może nie mają coś wspólnego z, z, ze zniknięciem tych pieniędzy. No nie była to komfortowa sytuacja w każdym razie. Dlatego teraz w tym, w ramach tego sukcesu cyberpartyzanci mogą troszeczkę poprawić swój wizerunek. No i być może jeszcze nas w przyszłości czymś zaskoczą. Nie ustają represje na Białorusi. Białoruscy obrońcy praw człowieka zgłaszają, że aż trzydzieści trzy osoby, choć znając potencjał władz białoruskich, niestety tylko trzydzieści trzy osoby, może być więcej, zostało już objętych represjami, aresztowanych, nawet część z nich skazana w związku z aferą tak zwanego białoruskiego Gajuna, czyli takiego, takiej sieci monitoringowej białoruskiej, niezależnej, podziemnej sieci monitoringowej, która obserwowała skutecznie przez lata ruchy wojsk białoruskich i rosyjskich, jeżeli takie się zdarzały, ruchy kolejowe, drogowe, liczebność tych wojsk, no różnego rodzaju rzeczy z tym związane, co w kontekście wojny ma niebagatelne znaczenie. Ta sieć przez wpadkę jej koordynatora została częściowo rozmontowana, rozpoczęły się aresztowania i właśnie te władze nie wahają się w ściganiu osób zaangażowanych w tę sieć, co też wskazuje na to, że był to taki cierń, taka drzazga, która gdzieś tam tkwiła w pięcie reżimu. Może nawet głębiej i bardziej przeszkadzała w funkcjonowaniu i, i drażniła, że jednak jest to możliwe w państwie, gdzie próbuje się kontrolować obywateli we wszystkich ich aktywnościach. Tutaj też w kontekście działań reżimu wypowiedziała się ukraińska S B U, ukraiński wywiad, twierdząc, że, co nie jest odkrywczą tezą, ale warto o tym wspomnieć, że Łukaszenka nadal wykorzystuje instrumentalnie migrantów, nielegalną migrację. Ludzie przybywający z różnych krajów, z różnych części świata są cynicznie wykorzystywani, do tego wyciągane są od nich pieniądze w celu wywierania presji na Polskę, Litwę i Łotwę, czyli na wszystkich sąsiadów unijnych, niestety ze wskazaniem na Polskę. My to też nieustannie, właśnie codziennie czujemy i nasza Straż Graniczna też o tym donosi, że tych migrantów nadal jest dużo, to jest ponad sto i to też są dolne progi przypadków, wykrytych przypadków na dobę, zdarza się i więcej. I tutaj S B U ostrzega, że to będzie kontynuowane. No, pozostaje się tylko niestety zgodzić z tego typu mało odkrywczą, ale jednak, jednak bardzo adekwatną opinią. Nie ustają też skandale wokół Siergieja Cichanowskiego, które się przenoszą bo muszą się przenosić na Swietłanę Cichanowską, czyli jego żonę. Od momentu zwolnienia, ułaskawienia przez Łukaszenkę Siergiej Cichanowski jest dość obecny w białoruskiej przestrzeni medialnej. Czasem wchodzi też na przykład w litewską przestrzeń medialną poprzez swoje niezbyt przemyślane oświadczenia. W zeszłym tygodniu wspominaliśmy o takim oświadczeniu, gdy Cichanowski nieopatrznie, widać, że brak mu ogłady, no wybaczałem mu to po pięciu latach więzienia, rozpędził się i zasugerował, że jakieś białoruskie wysepki miały być budowane na Litwie, jakieś, jakieś obszary swobody, jakieś autonomiczne okręgi, no to oczywiście wywołało irytację po stronie litewskiej i skłoniło jednego z radykalnych deputowanych, chyba najbardziej radykalnego deputowanego w litewskim Sejmasie, z tego co czytałem, do takiej wypowiedzi, sugestii, aby rząd Litwy, M S Z Litwy odwołał akredytację, której udzielił kilka lat temu biuro Swietłany Cichanowskiej. Biuro rzeczywiście ma coś w rodzaju akredytacji, oczywiście nie jest rządem, nie zostało uznane jako rząd i daleko do tego, ale cieszy się formalnym i de facto również wsparciem władz litewskich i korzysta z gościny. Deputowany litewski zasugerował, aby tej gościny stopniowo odmawiać. Tutaj trzeba oddać honor i docenić rozsądek, profesjonalizm litewskiego M S Z-u, który niezależnie od dziwnych wypowiedzi Siergieja Cichanowskiego, można zrozumieć niekomfortowych dla Litwinów, wyraźnie zaznaczył, że tego typu wnioski nie będą rozpatrywane. Deputowany przesadza, idzie za daleko w swoich propozycjach i że Swietłana Cichanowska i jej biuro będą nadal cieszyły się poparciem. No, możemy tylko się zgodzić ze stanowiskiem władz Litwy i życzyć Siergiejowi Cichanowskiemu, aby w przyszłości nie, nie prowokował, nie prowokował kolejnych tego typu skandali. Nie odchodząc od, od jeszcze od tematu kontrowersji wokół Cichanowskich, właściwie już teraz tak to trzeba mówić, nie tylko Swietłany Cichanowskiej, uwagę na, na siebie z-, zwrócił apel, wystąpienie krytyków tego biura w ramach szeroko pojętej diaspory białoruskiej. Dmitrij Bołkuniec, Pan Hazin, między innymi i słynna więźniarka polityczna, która rzeczywiście wycierpiała dużo od reżimu, Palina Szerendo-Panasiuk, wystąpili z oświadczeniem takim bardzo radykalnym, podważającym pracę, dotychczasową pracę biura Swietłany Cichanowskiej, zasadność tej dalszej pracy, wydatkowanie środków, uczciwość, dosadnie rzecz biorąc. Jednocześnie zaproponowali zgłoszenie ultim, przedłożenie Łukaszence ultimatum związanym z uwolnieniem więźniów politycznych. No, tego typu polityczne harcownictwo, nie poparte żadną konkretną argumentacją, można rozpatrywać różnie. Na, na pewno jest to, jest to kolejny przejaw rozłamu bądź różnorodności opinii w ramach białoruskiej opozycji. To nie jest pierwsza taka sytuacja. Osoby, które wystąpiły z tym apelem, może poza panią Poliną Szerendo-Panasiuk, one już wcześniej były krytyczne wobec Swietłany Cichanowskiej, działały od dwudziestego drugiego roku w ramach Białoruskiego Forum Sił Demokratycznych, takiej alternatywnej platformy, która była wówczas budowana. Tam działał też Waleryj Cepkało, jeden z kontrkandydatów Łukaszenki w dwudziestym roku z, wraz z małżonką Weroniką.
Działa również Olga Karacz. No cóż, być może jest to próba powrotu do tamtej idei i w związku z tym myślę, że możemy się spodziewać kolejnych tego typu oświadczeń, jakichś związanych z tym ruchów tektonicznych, większych lub mniejszych w środowisku białoruskiej opozycji. Z takich tematów już bardziej wakacyjnych, trącących absurdem, myślę, że warto, warto zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, jak się okazało, chyba nie po raz pierwszy, ale po raz pierwszy zostało to wybite przez media, żołnierze i przedstawiciele struktur siłowych pomagają w żniwach, nawet nie tyle w państwowych kołchozach, bo to jeszcze byłoby takie utrzymane w stylu radzieckim bardzo, do czego Łukaszenka tak chętnie zawsze nawiązuje i co bardzo lubi, ale w gospodarstwie, które należy no, de facto do niego. To jest gospodarstwo wschodniej Białorusi, w jego małej ojczyźnie, w rejonie szkłowskim i tam ci żołnierze zostali zaangażowani tak jakby pewnej postradzieckiej, ale jednak pańszczyźnie, ponieważ pracują na rzecz Zarządu Spraw Prezydenckich, gdzie dochody trafiają również osobiście do Łukaszenki. Oczywiście w mediach jest to prezentowane jako akt odwagi i poświęcenia dla państwa. Żołnierze mają być dumni i są dumni, uśmiechają się z patosem, ale jednak zakrawa to na typowe zresztą dla krajów niedemokratycznych nadużycie w nieco absurdalnej, lekkiej, wakacyjnej formie żniw, chociaż praca oczywiście ciężka. Nie zostawia nas w spokoju również i nie daje się nudzić białoruski propagandzista Grigori Azaronek, który stwierdził nagle nic z tego nizowego, że YouTube będzie niedługo zamknięty, prędzej czy później na Białorusi, zablokowany, że nie będzie do niego dostępu, chociaż przyznał, jak się wydaje, z niechęcią, że większość ludzi siedzi tam, korzysta z tej właśnie sieci, z tej platformy, a nie z RuTube'a, czy takiego alternatywnego YouTube'a stworzonego w Rosji, który ma zamienić, zastąpić zablokowanego tam w Rosji właśnie już YouTube'a. To przyznał z żalem, ale wyraził nadzieję, że w przyszłości obywatele nie będą mieli wyjścia i będą musieli korzystać z jedynie słusznych treści na RuTubie, gdzie wiadomo, że zabrakłoby niezależnych opinii i takiej godziwej rozrywki na poziomie, czego obywatele ci bardziej rozwinięci, bardziej poszukujący szukają.